Program Operacyjny Współpracy Transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska 2007-2013 nawiązuje do inicjatywy wspólnotowej Interreg 3A zrealizowanej na czesko-polskim obszarze przygranicznym w latach 2004-2006. Głównym celem programu jest wspieranie rozwoju społeczno-ekonomicznego czesko-polskiego obszaru przygranicznego przez wzmacnianie jego konkurencyjności i spójności oraz propagowanie partnerskiej współpracy jego mieszkańców. Na realizację programu ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego przeznaczono blisko 220 milionów euro. W czasie 4 lat złożono ponad 500 wniosków, przy czym ponad 200 z nich udzielono dofinansowania z programu. W dniach 29 do 30 maja w Jarnołtówku odbyło się wydarzenie roczne programu, w którym uczestniczyli przedstawiciele instytucji implementacyjnych programu, m.in. Komisji Europejskiej, Ministerstwa Rozwoju Regionalnego Republiki Czeskiej, Ministerstwa Rozwoju Regionalnego Rzeczpospolitej Polskiej, Wspólnego Sekretariatu Technicznego, przedstawicieli władz regionalnych i euroregionów, ponadto wnioskodawcy i beneficjenci programu oraz inni goście. Celem wydarzenia było zapoznanie opinii publicznej i osób zaangażowanych w realizację programu z jego dotychczasowymi wynikami oraz atrakcjami pogranicza czesko-polskiego. Uczestnicy mieli możliwość obejrzenia konkretnych efektów wspólnych projektów realizowanych w kraju ołomunieckim i województwie opolskim. Głównym punktem programu było odwiedzenie miejsca realizacji projektu Dziedzictwo Wincenta Prysznica na czesko-polskim pograniczu w Jeseniku, w ramach którego zostało zbudowane centrum hydroterapeutyczne, ogrody wodne składające się z tarasów, wodospadów i brodzików. Uczestnicy wydarzenia mogli osobiście wypróbować kompleks stanowisk wodoleczniczych na ścieżce prowadzącej wokół cieku wodnego. W Prudniku zostały zaprezentowane m.in. takie projekty jak stworzenie materialnej bazy przygranicznej służącej ochronie włókienniczych tradycji kulturalnych Prudnika i Krnowa, w ramach którego zostało zbudowane Centrum Tradycji Włókienniczych, a także projekt Tradycyjna Kuchnia Polsko-Czeska w euroregionie Pradziad, zbliżenie oferty edukacyjnej szkół partnerskich w Prudniku i miejscowości Miasto Albrechtice. Ponadto został zaprezentowany sprzęt gaśniczy zakupiony w ramach projektu Utworzenie bazy do współpracy przygranicznej służb ratunkowych. Z dziedziny wsparcia 1.1 został następnie przedstawiony projekt Przywrócenie transgranicznej funkcji drogi Prudnik-Rylowka na podstawie układu z Schengen.
Dziedzictwo Wincentego Prznica na pograniczu polsko-czeskim to projekt z zakresu wspierania rozwoju turystyki. Partnerem wiodącym było Towarzystwo Wincentego Prznica, a jego partnerem gmina Głuchołazy. Całość projektu zamknęła się dofinansowaniem w kwocie ponad miliona euro. Partnerzy projektu postanowili nawiązać do dorobku Wincentego Prznica i wykreować produkt turystyczny oparty na 200-letniej tradycji wykorzystywania leczniczych właściwości wód na dzisiejszym pograniczu ołomuniecko-opolskim. Pochodzący z Jesenika Wincent Prznic uznawany jest za założyciela metod hydroterapii. W latach 30. XIX wieku otworzył zakład leczniczy opierający się na metodach wodoleczniczych. Prowadzony przez Prznica zakład zyskał znaczną popularność i był odwiedzany przez kuracjuszy i lekarzy z całej Europy. Główne działania projektu miały charakter inwestycyjny i polegały na rewitalizacji oddalonych od siebie o 15 km parków zdrojowych i stworzenia z nich wspólnego produktu turystycznego odwołującego się do dziedzictwa Prznica. Po stronie czeskiej prace polegały przede wszystkim na wybudowaniu centrum hydroterapii, czyli wodnego ogrodu składającego się z kaskad, wodospadów i brodzików. Koncepcja ogrodu nawiązuje do leczniczych właściwości zimnej wody, słońca i ruchu na wolnym powietrzu. Jej głównym elementem jest ścieżka przebiegająca wzdłuż potoku, wokół którego zbudowano stanowiska wodolecznicze. Prace inwestycyjne po stronie polskiej dotyczyły głównie rewitalizacji zieleni w parku, remontu alpinarium, wzmocnienia murów oporowych i odbudowy basenu zabiegów wodoleczniczych. Stworzone zostały miejsca odpoczynku połączone z elementami metod leczniczych stosowanych w hydroterapii. W parku powstały m.in. miejsca do brodzenia w strumieniu oraz urządzenia do moczenia rąk. Produkty projektu w znacznym stopniu podniosły potencjał turystyczny tej części pogranicza, oferując atrakcje skierowane do konkretnej grupy docelowej związanej z turystyką uzdrowiskową. Wspólne działania promocyjne partnerów skutkują wzrostem liczby osób odwiedzających pogranicze. Stworzenie transgranicznej bazy materialnej ochrony tkackich tradycji kulturowych Prudnika i Krnowa w ramach programu Wspieranie rozwoju turystyki to program, gdzie partnerem wiodącym jest gmina Prudnik, a jej partnerem miasto Krnov. Wartość dofinansowania projektu zamyka się kwotą blisko 580 tysięcy euro. Miasto Prudnik oraz Krnov, oddalone od siebie jedynie o 35 km, łączy silny wpływ przemysłu tkackiego na rozwój urbanistyczny i ekonomiczny. Wspólny temat włókiennictwa przyczynił się do stworzenia nowego produktu turystycznego i realizacji projektu pod tytułem Stworzenie transgranicznej bazy materialnej ochrony tkackich tradycji kulturowych Prudnika i Krnowa. Współpraca partnerów przy tworzeniu nowego produktu turystycznego związanego z tradycjami tkackimi obejmowała szereg komplementarnych działań, wspólne warsztaty, seminaria, wykłady, szkolenia i zajęcia praktyczne związane z wszystkimi procesami tkackimi, od obróbki tradycyjnych włókien do gotowego wyrobu. Projekt składał się z powiązanych ze sobą działań inwestycyjnych i nieinwestycyjnych. W ich skład weszły nowo powstałe Centrum Tradycji Włókienniczych w Prudniku, wyremontowane i wyposażone w ramach projektu oraz powstające dzięki realizacji projektu Muzeum Włókiennictwa w Krnowie. Poprzez realizację projektu obszar pogranicza wzbogacił się o kolejny atrakcyjny produkt turystyczny przyczyniający się do zachowania i promowania dziedzictwa kulturowego i historycznego regionu. Dzięki wspólnej i komplementarnej ofercie nowych obiektów muzealnych partnerzy rozszerzyli ofertę turystyczną regionu polsko-czeskiego pogranicza. Czesko-polskie pogranicze poprawa bezpieczeństwa to projekt w ramach programu Profilaktyka Zagrożeń. Partner wiodący to Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu, a jej partnerami są Komenda Policji Kraju Morawsko-Śląskiego, Komenda Wojewódzka Policji w Opolu i Komenda Wojewódzka Policji w Katowicach. Dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego wyniosło ponad 607 tysięcy euro. Celem projektu Czesko-Polskie Pogranicze Poprawa Bezpieczeństwa było wzmocnienie skuteczności i sprawności współdziałania służb policyjnych państw sąsiadujących. Wejście Republiki Czeskiej i Polskiej do strefy Schengen i związane z tym zniesienie kontroli na polsko-czeskiej granicy wymagało od służb odpowiedzialnych za zapewnienie bezpieczeństwa na pograniczu podjęcia działań nowego typu, a przede wszystkim intensyfikacji wzajemnej współpracy. W realizację projektu zaangażowały się jednostki policji ze wszystkich przygranicznych regionów, dzięki czemu możliwa była realizacja spójnej koncepcji współpracy w zakresie bezpieczeństwa na całej długości granicy. Tak zrealizowany projekt pozwolił na poprawę bezpieczeństwa na organizowanych na obszarze pogranicza imprezach masowych, m.in. zawodach sportowych, koncertach i festynach. Pozwolił też mieszkańcom pogranicza spojrzeć szerzej na kwestie bezpieczeństwa w ujęciu transgranicznego sąsiedztwa.
Przywrócenie transgranicznej funkcjonalności drogi Prudnik-Rylowka w aspekcie układu z Schengen to inwestycja w ramach wsparcia wzmacnianie dostępności komunikacyjnej. Patronem wiodącym jest powiat Prudnik, a jego partnerem gmina Hlinka. Dofinansowanie projektu wyniosło ponad 2 300 000 euro. Projekt jest usytuowany w przygranicznej części Polski i Czech na terenie powiatu prudnickiego oraz przyległej do niego gminy Hlinka. Zrealizowany projekt nawiązuje do wypracowanej modelowej analizy przekraczania granicy pomiędzy Republiką Czeską a Rzeczpospolitą Polską, która została wypracowana w roku 2000 przy współfinansowaniu ze środków Unii Europejskiej. Przedmiotem projektu było przywrócenie funkcjonalności poprzez przebudowę drogi na odcinku Hlinka-Rylowka-Krzyżkowice-Prudnik oznaczonej numerem 1615. Droga ta stanowiła w przeszłości, jeszcze po II wojnie światowej, ważne połączenie gospodarcze zerwane w wyniku zaostrzenia polityki obu państw, a dziś daje także możliwości znaczącego skrócenia tranzytu z Prudnika do Głubczyc. Umożliwia także pobudzenie gospodarcze terenów po obu stronach granicy, które charakteryzuje się relatywnie wysoką stopą bezrobocia. W ramach działań inwestycyjnych realizowanych w ramach projektu podniesiono nośność drogi oraz poprzez wybudowanie chodników zwiększono bezpieczeństwo pieszych w miejscowościach, przez które droga prowadzi. Bardzo ważnym czynnikiem decydującym o lokalizacji inwestycji jest przeznaczenie drogi na potrzeby małego ruchu przygranicznego pomiędzy terenami w Republice Czeskiej i Rzeczpospolitej Polskiej. Po wejściu umowy z Schengen i otwarciu granic obu sąsiadujących ze sobą krajów pojawiła się możliwość wolnego przepływu osób i towarów. Po modernizacji i udrożnieniu tej drogi oraz włączeniu jej w pełnym zakresie w infrastrukturę drogową, strefa przygraniczna będzie spełniać warunki obszaru funkcjonalnego. Ułatwi to powstanie i utworzenie wzajemnych powiązań zarówno o charakterze społecznym, jak i gospodarczym. Utworzenie bazy logistycznej dla transgranicznych działań służb ratowniczych to projekt w ramach programu Profilaktyka Zagrożeń. Partner wiodący to powiat prudnicki, jego partnerzy Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Prudniku i miasto Albrechtice. Dofinansowanie projektu wyniosło blisko 590 tysięcy euro. Głównym celem projektu było stworzenie podstaw zintegrowanego systemu ratownictwa oraz opracowanie wspólnych planów ratowniczych na terenie powiatu prudnickiego i miasta Albrechtice w obrębie pogranicza polsko-czeskiego jako czynnika decydującego o jakości i skuteczności współpracy podmiotów ratowniczych powiatu prudnickiego oraz obwodu krnowskiego w zakresie zwalczania skutków wypadków, katastrof i klęsk żywiołowych oraz zmniejszenia ryzyka zanieczyszczeń środowiska naturalnego. Utworzenie struktur logistyczno-remontowych i zabezpieczenia technicznego w postaci wspólnej bazy i warsztatów umożliwiło właściwą obsługę techniczną pojazdów i zakupionego specjalistycznego sprzętu. W ramach projektu przeprowadzono serię wspólnych ćwiczeń z zakresu prowadzenia wspólnych akcji ratowniczych. Dzięki realizacji projektu znacząco poprawiono zdolność reagowania na zagrożenia związane z klęskami żywiołowymi czy też w zakresie ratownictwa drogowego. Projekt Tradycyjna kuchnia polsko-czeska w Euroregionie Pradziad, dostosowanie oferty edukacyjnej partnerskich szkół rolniczych z Prudnika i miasta Albrechtice. Dziedziną wsparcia była współpraca terytorialna instytucji świadczących usługi publiczne. Partner wiodący to powiat Prudnik, a jego partnerzy to Średnia Szkoła Rolnicza i Usługowa w Albrechticach. Dofinansowanie projektu to ponad 127 tysięcy euro. Głównym celem projektu było umocnienie i pogłębienie transgranicznych relacji poprzez współpracę uczniów i nauczycieli ze szkół średnich Euroregionu Pradziad w zakresie rozwoju kierunków kształcenia gastronomicznego. Zajęcia odbywały się w formie zajęć praktycznych uczestników projektu, poznawania historii, tradycji i zwyczajów krajów partnerskich, zapoznawania się z nowoczesnymi rozwiązaniami w hotelarstwie, jak również poprzez rozwijanie umiejętności zawodowych przydatnych na otwartym rynku pracy. W ramach projektu uczniowie mieli możliwość dostosowania umiejętności nabywanych w procesie kształcenia do oczekiwań otwartego europejskiego rynku pracy. Poprawie uległa jakość kształcenia praktycznego w oparciu o przygotowaną wspólną bazę dydaktyczną jako istotny etap tworzenia polsko-czeskiego zespołu szkół rolniczych i usługowych. Komponent językowy skierowany do uczniów i nauczycieli poszerzył kompetencje językowe i poprawił poziom komunikacji w zakresie słownictwa branżowego pomiędzy partnerami uczestnikami projektu. Wspólne przygotowanie materiałów edukacyjnych, takich jak receptury, menu czy mała książka kucharska, pozwoli na wykorzystanie ich w przyszłości przy tworzeniu nowych wspólnych programów, a praktyki w nowoczesnych pracowniach zawodowych poprawią start w poszukiwaniu pracy na wspólnym rynku. W projekcie Szlakiem Czarownic po polsko-czeskim pograniczu partnerzy Powiat Nyski, miasto Szumperk oraz Stowarzyszenie Turystyczne Jeseniki wykorzystali prawdziwe wydarzenia z historii XVII-wiecznego Księstwa Nyskiego dotyczące procesów czarownic, czyniąc z nich atrakcję turystyczną. W ramach projektu wytyczono oraz oznakowano szlak rowerowy czarownic i ustawiono na jego trasie 10 tablic informacyjnych. Przemierzając szlak można obejrzeć dwie ekspozycje prezentujące historię procesu czarownic. Pierwsza z nich powstała w Nysie, drugą, równie atrakcyjną, turyści mogą obejrzeć w Szumperku. Wszystkie miejsca związane z historią procesu czarownic oraz atrakcje turystyczne na szlaku czarownic opisane są w przewodniku z mapą Szlakiem Czarownic po polsko-czeskim pograniczu.
Ponadto został zorganizowany cykl lekcji muzealnych na temat historii procesu czarownic na pograniczu czesko-polskim. Wykorzystany w projekcie temat czarownic przyczynił się do otrzymania przez projekt certyfikatu ORTO 2010 za najlepszy produkt turystyczny w kategorii szlak. Projekt ten jest także nominowany do nagrody w konkursie Polska pięknieje – 7 cudów funduszy europejskich. Trasa rowerowa przebiega przez najciekawsze miejsca związane z procesami czarownic i biegnie z Czech przez Szumperk, Jesenik, a kończy się w Zlatych Horach. Po stronie polskiej trasa biegnie dalej do Głuchołaz, Nysy, Otmuchowa i Paczkowa. Wszystkie te miejsca charakteryzuje burzliwa historia związana z procesami czarownic. Wydarzenie roczne cieszyło się dużym zainteresowaniem opinii publicznej oraz instytucji odpowiedzialnych za wdrażanie programu. Efekty prezentowanych projektów oraz organizacja imprezy zebrała bardzo pochlebne opinie uczestników. Już dziś zapraszamy do wzięcia udziału w przyszłorocznej imprezie promującej efekty współpracy projektów transgranicznych realizowanych w kolejnych regionach polsko-czeskiego pogranicza. Zapraszamy! Wspólny Sekretariat Techniczny Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej, Republika Czeska, Rzeczpospolita Polska.